Dzień Niepodległości, dzień wdzięczności. To dzień wdzięczności za krew i ofiarę, za tych, co w mroku nie złożyli broni, za wiarę w Polskę, za ducha i wiarę, że wolność z ich męstwa kiedyś się wyłoni. Nie byłoby nas, gdyby nie ci śmiali, co sercem myśleli i mężnie szli w boje. Gdy inni drżeli, oni wciąż trwali, niosąc ojczyźnie nadzieję jak zbroję. To krzyż i modlitwa, to chleb i sumienie, to matki, co synów żegnały w milczeniu. Niezłomni żołnierze, ich postaci cienie, to wiara, że Polska nie zginie w cierpieniu. A dziś, gdy wolność na sztandarach płonie, niech pamięć wojny brzmi jak przestroga. Niech każdy w swym sercu zważy poświęcenie naszych bohaterów i niech wzywa Boga. Bo wolność nie zrodzi się z przemocy, z siły, lecz z naszej odwagi i prawdy w człowieku. Niechby prawe czyny Polskę uświęciły i naszą ojczyznę, matkę obroniły. To jest mój trybut dla dzisiejszego Dnia Niepodległości.